Olej daje bit, co rozkurwia głowę. Juju, za dzieciaka chciałem czarne Lamborghini. Oglądałem malady na mi i siedzini. Dzisiaj wyjebane leje się martini. Dziewczyny se biegają, ubrane w AMIRI Ich pośladki w kształcie, co czystej BRZOSKINI ona taka piękna, wygląda jak Bugini Kocha wtedy, kiedy dobrze leży na niej mini Pojawiam się i znikam na ulicy jak Houdini Baba Hassan, tkinky wasa Pierwsza klasa, pyszna prawa Sypie pasa Kwercia bata, Palewata, bata A braka dobra, autostrada Twoja strata, nie Twoja sprawa, mada waka Bawimy się do rana, białko jak śmietana, suka rozebrana leje tu szampana, ona chce banana, mało twoja wpada za dużo mi tu gada, spuszczam się do gardła, nie tylko w kościele schodzi na kolana waswiajny szmata, trajamy t agata, szacunek jak do pana robimy tutaj napad kurwa jaka faza, prawda że nie zdradza, oba hassan, trinkie kasa, pyszna prawa, sypie pasa, chlebcia mata pale bata, a braka dobra, autostrada twoja strata, nie twoja sprawa, Madawaka waka, oba hassan, trinkie kasa, pyszna prawa, sypie tasa, chlebcia mata pale bata, a braka dobra, autostrada twoja strata, nie twoja sprawa, mada faka.